No cześć! Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z serii Achievement Get! W końcu kolejny odcinek z serii. Tak, była krótka przerwa, ale was o niej informowałem, słuchajcie, robi się ciemno. Tak robi się zmrok, kolejny odcinek i kolejny odcinek z podróży, ponieważ tak zagłosowaliście. O lol, w spoko, dobra. Tak zagłosowaliście, a tak naprawdę zagłosowaliście na odpowiedź trzecią, czyli lubię pierogi. No fajnie wiedzieć, że lubicie pierogi. Ja też lubię pierogi e, ale możecie napisać jakie najbardziej. <laughs> Okej, okay, dobra. W takim razie kolejny dzień podróży. Myślę, że jeszcze sobie zrobimy ze dwa, może trzy dni tej podróży. No i będziemy powoli kończyć, tak, tą podróż. No bo ile można też? Czy jakieś achievementy dzisiaj możemy zdobyć? No słuchajcie, no zastanawiam się, co my tu możemy zdobyć. Um, czekajcie, myślę. Um, bookshelf... No, to zrobiłem, to zrobiłem, to zrobiłem. Czego nie zrobiłem jeszcze? Czekajcie, bo ja się nie. Aha, dobra. Diamonds to you. Czyli, no to musimy jakiś na świecie multiplayer komuś the Diamond. Tutaj, no musimy mieć dobry mieczyk, więc tak naprawdę, jak przyjdziemy do domu, trzeba by go zenchantować. No i co? To mam. Locate the end. No to będzie mega trudne, żeby zlokalizować kres, ale zobaczcie, ile to nam otwiera dróg. Więc tak naprawdę, trzeba będzie wskoczyć do tego kresu niedługo. Um, no, ciężko, ciężko z tymi achievementami, ja Myślałem, że będzie troszkę łatwiej. Ale damy radę chyba, co? Chyba damy radę. Zobaczymy, co jeszcze na tej podróży znajdziemy. Może znajdziemy w końcu jakieś fajne struktury. Zobaczymy, a to już niebawem. Come on, dobra, okej. Okay. Muszę zmniejszyć troszkę zasięg widzenia, bo mam tylko 40 klatek na sekundę, czekajcie. No 24, bo jest jeszcze far do tego. Ok, i tak, tutaj mam łódkę, tylko tego Wilka muszę wygonić, chyba, że mogę płynąć z nim. Czekajcie, muszę zobaczyć. Pewnie, że nie. O, o, mogę. Whee! Płynę z wilkiem. Ej, spoko, nie? Kurde, to nie jest mój wilk tak w ogóle. Ale dobra, psa jakiegoś też moglibyśmy sobie oswoić, jak miał kości, ale no na razie nie mam. Dobra, więc tego wilka będziemy tutaj trzymać, a my płyniemy dalej i myślą, że to w tamtym kierunku. Słuchajcie, no cóż, wracamy do poprzedniej zasady, czyli jak dobijecie 5000 łapencji w górę, to jutro kolejny odcinek serii Achievement Gets. Tak, zobaczymy, czy uda wam się. Mam nadzieję, że tak. Zresztą zawsze wam się udaje. Okej, okay, dobra. Mam nadzieję, że natrafimy też na jakiś większy ląd w tych okolicach. Jeśli mówię troszeczkę inaczej, to wybaczcie, ale mam katar i mówię troszeczkę tak przez nos. No, znaczy nos mam zatkany, ale no... Nieważne. Lecimy. Dobra, tutaj mam jakąś pustynię. Nic tam za bardzo nie ma. Mam jakiś sandstone, ale to nie wygląda na żadną świątynię. Cześć, Wilczek. Będzie mi tu szczekać za plecami. No come on. znajdźmy coś. Ale wiecie co? Ja miałem inne shadery chyba. Ja miałem chyba inne shadery, ponieważ widziałem, co z pod wodą. O właśnie, może te shadery będą lepsze. No ale i tak za bardzo nie widać, czekajcie. O! Tak, te shadery miałem. No sprawdź, może mamy jakiś wrak statku tutaj, bo te wraki statku są dość często spotykane chyba całkiem. Ale nic nie widzę. Dobra, no płyniemy przed siebie. Mamy taki dziwny świat, że wszędzie są tutaj oceany, jak widzicie. No i, no i, no i co? No i nic nie mogę zrobić. Muszę płynąć przed siebie i w końcu może na coś natrafię. Nie zdziwię się, jak natrafię na kolejną podwodną świątynię, bo tego tu może być dużo. Mam tyle tej wody. No ale wtedy byśmy na bank poszli do tej podwodnej świątyni. Mam zenchantowany miecz na smite 5. Może uda nam się zdobyć ten achievement, że 9 serduszek na raz zdobywamy. Więc trzeba będzie kogoś zabić i sprawdzić, czy to się uda. Czekajcie, tutaj pod wodą coś jest, zobaczcie. I nie wiem, czy to, to... może być statek, ale nie jestem pewien. Nie, to nie jest statek na bank. To nie jest statek, bo statek wygląda troszkę inaczej. No... Tu mamy jakąś podwodną jaskinię i tutaj jeszcze głęb... Wow, ale to fajnie wygląda, ej. Nieźle, co? Zobaczcie jaki to jest głęboki ocean. Okej, okay, czyli coś czuję, że niedługo natrafię na kolejną świątynię. Kordy mam moje bazy zapisane, więc bez problemu uda mi się ją znaleźć, tylko będę musiał chyba przez godzinę płynąć, żeby do niej trafić. Ale no kurde, no czemu tutaj nic nie ma, żadnego lądu? Cinko, Cinko Rox, nic znaleźć nie możesz. Czekajcie. Tam nie ma statku. Nie. Wiem, że troszkę czytuję, to jest sprawdzenie pod wodą, ale jak chcemy znaleźć coś fajnego, to, to może się przydać. No. Wiem, że w tej modyfikacji są jeszcze większe jakieś statki zatopione, ale no na razie, jak widzicie, nic nie mam. Słuchajcie, robię cięcie, bo tak naprawdę płyniemy bez sensu i nic nie widzę. Nic nie ma tutaj kompletnie, więc uwaga. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, co my tam mamy: kolejną y, świątynię podwodną. I ja nie wiem, czy do niej wchodzić. Możemy do niej wejść, ale. Ale jak znowu będzie taka sytuacja, że nie będziemy mogli nic kopać, to uciekamy stamtąd. W ogóle nie jest to na prawda? Jestem to normal. Dobrze, tu nie zmieniałem jeszcze. Co tutaj są te lampy? Kurde, te lampy by się przydały rzeczywiście. Dobra, wbijamy, wbijamy do środka. Zobaczymy. Może się uda coś fajnego wyłowić. Czekajcie, tylko tak, powoli. What? Ej, to jest ta, w której my byliśmy. Jak to się stało? Ja. ja... Jak to? Czekajcie. Na pewno to jest ta sama? Tak, to jest chyba ta sama świątynia, no przecież tutaj nie było tak rozkopane, ale lipa, słuchajcie, a to dziwne, bo łódkę miałem z drugiej strony, myślałem, że płynę normalnie, ale wykopy sobie troszkę tego materiału, bo może mi się przydać, w końcu ten materiał mam niedaleko mojej bazy, ja wiem, ale tutaj są te latarnie, no a te latarnie mogą mi się przydać do skraftowania tych latarni i może to fajnie później wyglądać, może mi się to przydać do czegoś jako blok dekoracyjny, ale to bardzo, o tak, jeszcze łód... co? O nie, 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 wypadł, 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 wypadł. No super, i teraz nie mogę nic kopać, zobaczcie. Jakie wredne, jakie wredne stworzenie! Mogę już wsiąść do tej łódki? Czekajcie, ja muszę to wybić chyba. O, nie. O-o, <laughs> o-o, swoją łódkę, a ja tą łódkę zebrałem, czy nie? Mam. Dobra, w takim razie, słuchajcie, trzeba płynąć w zupełnie innym kierunku. Myślę, że możemy popłynąć gdzieś tam. Eee, tam, na wprost, bo dziwne, że my tutaj już byliśmy. Lol. Tak, my płynęliśmy stamtąd, a no tak Dobra, w takim razie popłyniemy sobie tam, zobaczymy, może coś znajdziemy No i znowu cięcie niestety, bo jesteśmy na środku oceanu, no No dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem, płynę sobie długo, długo, długo I zobaczcie, natrafimy no, na jakąś wyspę I mamy tutaj diamenty Kurde, patrzcie, jak na dole no Wykopiemy je, no bo jak, żeby inaczej o nie, mam jeszcze to na półtorej minuty, więc e, później sobie tutaj wrócimy. Ale teraz chcę obejrzeć tą wyspę. Słuchajcie, natrafiliśmy chyba na jakiś świat. Tak nam się świat wygenerował, że mamy po prostu tutaj jakieś pojedyncze wysepki. Tam mamy jakiś, może będzie jakiś większy teren, jakiś ląd przynajmniej. Bo cały czas trafiam na wysepki. Ale ta wysepka jest naprawdę bardzo fajna. Te wysepki są tutaj tak fajne, takie, nie wiem, jakieś takie urocze, takie, że wow, od razu mi się tu zabudował. Ale jednak chciałbym znaleźć jakiś ląd, bo wiadomo moglibyśmy znaleźć dużo więcej fajniejszych rzeczy. Ok, ale sprawdzę, może coś tutaj jeszcze będzie. Jak diaksy widziałem tam przy brzegu, no to może jeszcze gdzieś te diaksy to będą. To jest jakaś jaskinia. Czekajcie, ogarniemy ją chociaż tak. A, dobra, może nie. Może nie, ale te diaksy występują tutaj bardzo w dziwnych miejscach. No i to całkiem fajnie, bo można łatwo je zdobyć. Na dnie oceanu, zobaczcie, nawet albo gdzieś tutaj. Ok, jak tam? 45 sekund, czyli powoli możemy iść do naszych diaksów. Bo tutaj już nic więcej nie widzę, ale będziemy mogli sobie zrobić mieczyk. Tak i spróbujemy zrobić kolejny achievement, czyli zabicie tego MOBA. raz, to jest ten achievement, zobaczcie. To jest kurde to, widzicie. Deal 9 Hearts i nie jestem pewien, czy tym mieczykiem będę w stanie zadać takie obrażenia 9 sercaż. Więc y, przekonamy się. No ale w końcu trzeba spróbować. Dobra, gdzie jest ta moja łódka? Where is my boat? Gdzie jest moja łódka? Tam jest moja łódka, czyli tam będą diaksy. Dobra, tutaj nic nie ma na pewno. Tak sobie płynąłem, płynąłem i w końcu pomyślałem sobie: A, sprawdzę z nudów sobie na teren i widzę diamenty. No nie, tutaj nic nie widzę. Kurde, szkoda, słuchajcie, zrobimy taki deal, jeśli jeszcze w kolejnym odcinku będzie tak samo, czyli jeśli będziemy pływać po oceanach i nic nie, nie znajdziemy, to niestety, ale wracamy do domu, bo to jest po prostu nudne. Wracamy do domu, będziemy tam sobie robić więcej rzeczy, ciekawszych rzeczy, a nie tylko pływać, tak wiecie, bez sensu. Dobra, tu mamy kolejny diament. O, fuck, nie mogę tego zebrać, e, czekajcie, co ja tu mogę wyrzucić, e, to wywalę. Dobra. I czy są tam jeszcze jakieś diaksy? Nie, to chyba wszystkie. mógłbym ewentualnie po skosie jeszcze kopać, ale powiem wam, że, że to chyba nie ma większego sensu. No dobrze, w takim razie wsiadamy do naszej łódki. Może będziemy płynąć przez noc i jak dotrzemy do jakiegoś lądu. Wrak statku. Dobra, jeszcze ten wrak statku ogarnę. Tylko wiecie, co to może być trudne, bo ja nie mam tej potki, ale nie mam nic. Czekajcie mam pochodnie chociaż? A, te, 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 mam drzwi. Mam drzwi, przy których można wziąć oddech. Okej, okay, dobra, przynajmniej mam drzwi. Eem, pochodnia. I co my tu mamy w tym wraku? Coś tu musi być. Ha, pochodnia pod wodą świeci. Spoko. Dobra, jest skrzyneczka. No, może nie jest to, co dokładnie chciałem. Mam tam zbroję Mieczyk to podziękuję. Mm, ale zawsze coś. Czasami te skarby są lepsze w tych wrakach. Ale jak widzicie, teraz mi się nie trafiło chyba. Dobra. Mam perełkę chociaż. Perełka się przyda wiecie do czego? Do portalu, nie? Dobra, drzwi zostawiamy. No i co? No i lecimy dalej. Mamy noc, mamy noc, więc teraz macie pewnie rozjaśnienie ekranu. A my płyniemy dalej w tamtym kierunku, bo tam widzę jakiś ląd. I ja się trzymam taki właśnie wysepek, bo może w końcu uda nam się natrafić na stały ląd. Dziwne, dziwny świat, że mamy tutaj wszędzie te mm, te wysepki. No nie? Kurde, dziwna rzecz. Ale to shaderki są ładne. Kurde, lubieję. Dobra, mamy kolejną jakąś malutką. A nie, dobra, coś tutaj się tworzy nam. Może znajdziemy jakiegoś moba, którego będziemy mogli ubić. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy z zabić jakiegoś moba tym mieczem. Zobaczymy, jak nam się to uda. A nie. Myślałem, że będzie ten. Pochodnia. Świecić w drugie ręce, ale niestety nie Eee, czekajcie, tak myślę jak to zrobić Trzeba podejść, bo tam jest The Creeper'a, może coś znajdziemy wcześniej pająka? No nie, nawet z wyskoku nie zadajemy tyle obrażeń niestety, więc Ten mieczyk chyba jest za słaby O, zombie Oh yeah, overkill, dobra, mamy ten będą udało się Czyli ten miecz jest rzeczywiście dobry Jeszcze nie spodziewałem tego Czyli Mamy kolejny achievement, i to jest ten. Fajnie, fajnie, że udało mi się go zdobyć. Pewnie bym to zrobił tak przy okazji, jakbym więcej grał, ale, ale jest. Eee, no w porządku. W takim razie teraz locate the end. Trzeba to niestety będzie odblokować. No bo zobaczcie, tutaj za bardzo nic już nie mam. Ewentualnie mogę jeszcze skoczyć tak: świnią z klifu, zabić jakiegoś moba, szkieleta dokładnie, z 50 metrów strzałą. Tylko, że nie mam jeszcze łuku. Widzicie co? Ja tu zabiłem pająka gdzieś. Ja tu zabiję gdzieś pająka i będę zabijać pająki, żeby zdobyć łuk. Tak, będziemy musieli zdobyć łuk. Aj, wypad, wypad, zombie, wypad. Więc szukamy. Może uda nam się znaleźć jeszcze pająka strzały do szkieleta. I może zdobędziemy jeszcze dzisiaj jeden osiągnięcie. To byłoby spoko. Dobra, kości. Kości się przydadzą do pieska. Um, a. Wypad, wypad stary, wypad. Wiecie co, wyłączę jednak ten shader. Albo nie, jak macie rozjaśniony ekran, to nie będę wyłączać. Paniaczków tu nie widzę. Kurde, jaka to wyspa jest mała. Dla graczy, którzy rzeczywiście lubią małe wysepki i takie wiecie, survival serie, to ta wysepka jest idealna. Zobaczcie, w środku jest tak fajnie zrobione. Można nawet ładnie zagospodarować te wszystkie miejsca. Ale ja chcę jednak stały ląd, żeby znaleźć coś ciekawszego. Lecimy w dół. Dobra, pięknie. Okej, mamy kolejne mobki. O, fuck. Dobra, dobrze, że byłem pod wodą, gdyż nie wiem, czy mi to coś dało. O, fajnie, szkielet kolejny. Wow, na i go zabiłem! Jak? Ok, co ty wydropiłaś? Co to jest, patyki? Wiedźma dropi patyki? kiedy? Dobra. Eee, mamy trzy strzały. No, cieniutko, ale trzeba będzie spróbować zabić tego szkieleta na hita. Dobra, jedzonko. No i nic, trzeba jeszcze znaleźć pająka, bo drewno mamy. Nie mamy tych tych ty, nici, kurde. Co to jest? Czerwony proszek, dobra. Myślałem, że już jakiś nowy, nowy ten. Oho, kolejny creeper. Dobra, nie zdążyłem się obroń tarczą. Niestety, a szkoda, bo by mi to znacznie pomogło. No nic, a ci płyniemy dalej chyba, bo nie widzę żadnych pająków, a pająki są potrzebne do zrobienia łuku. Więc myślę, że to bez sensu i chodźmy do łódki. Łódka jest gdzieś tutaj, z tego co pamiętam. No zabiaczki. No co wy zrobicie? Okej, okay. i tak, i tak, i tak. Dobra, fajnie udało się. Eee, łódka, gdzie ty jesteś? Tu jesteś łódka, dobra, pięknie. W takim razie siop. Pochodnia, i lecimy jeszcze dalej. Zobaczmy, może coś znajdziemy. Tu jest złoto. Czekajcie. To jest złoto, myślę, że to diament z daleka, ale to złoto jest ok. O nie, creep... Szkielet, nie zepsujesz mi łódki. Dobra. Płyniemy dalej i nie wiem, czy robić cięcie, bo tak naprawdę to, te wysypki znalazłem po jakichś czterech minutach. Nie no, zrobimy to cięcie. Zrobimy to cięcie, kolejne cięcie, niestety, wybaczcie, ale no jak widzicie, tak jest ten dziwny mój świat. Ej, dobra, słuchajcie, powiem do czegoś dziwnego, do czegoś bardzo dziwnego. Co jest grane? i patrzcie, mamy... Mamy wioskę wieśniaków na wodzie. What? Co? Czy naprawdę ten świat jest, nie wiem, zbudowany tylko z oceanów? Jaka jazda, patrzcie. Dobra, dobra rzecz. Czegoś takiego jeszcze nie spotkałem w Minecraft'cie, ewentualnie tylko na światach takich wiecie. Zmodernizowanych jakby, ale tu mamy drzewko nawet. Jakie fajne. Ej, najlepsza wioska ever. Dobra, trzeba będzie ubić troszkę tych zombiaków, które tutaj. Okej. Okay. O ja cię kręcę, no. Chodź tutaj. Dobra, mam perełkę przynajmniej. Wybijmy te moby. Żeby nie zabiły tych wieśniaków. Czy mam jeszcze jakieś pochodnie? Zrobimy sobie te pochodni zaraz, bo nie mam teraz drewna. Ja, fajna rzecz. Kurde, nie wiedziałem. Spotkaliście już taką wioskę kiedyś w Waszym świecie? Zobaczcie, studnia chyba bez dna. Powiedziaw, nie ma dna, dobra. Mm, no, ja widzę coś takiego pierwszy raz na zwykłym survivalowym świecie. No, dokładnie. Gdzie są ci wieśniacy w ogóle? Ej? Halo, wieśniaki. Cześć, co wy, czym wy handlujecie? No, dobra. Później będzie ewentualnie coś ciekawszego, jak wykupimy te rzeczy. O nie. o! -o. żyjecie? Dobrze. <laughs> się przestraszyłem. No cóż, chyba będziemy, słuchajcie, kończyć. Bez, ja tu nie widzę żadnego lądu. No, to jest po prostu jakaś paranoja. Kolejny odcinek sobie jeszcze zrobimy. Mamy buraki, które nam się przydadzą. O, fakt, coś jest to? Coś jest stało, jej? Dobra. Mamy jeszcze buraki, może się przydadzą. Okej, okay, na pewno się przydadzą, bo buraki są fajne. E, tylko co ja tu mogę wywalić, słuchajcie? Mogę wywalić to, to. Jedno żelazo, niepotrzebne. Mm, to wywalimy. Coś idzie do mnie. Kurde. Dobra. O, żelazo wydropiło z niego, a to, a to nieźle. Dobra, i teraz tak. Buraki. Bierzemy buraki, tylko buraki raczej. Wiem, że troszkę wpada do wody tego wszystkiego, ale no dajcie spokój. Ja tyle czego nie potrzebuję, to się wszystko i tak rozmnoży. Zresztą to są trzy farmy aż. To jest wielka wioska. Padaj, padaj. Ogromna jest ta wioska. Dobra, ziemniaków też nie mamy, ziemniaki też się przydadzą. O! Dobra. Pająk. Marchewki, to jest wszystko dosłownie. Dobra, pajączek, padniesz. panie, masz dwie linki, czyli będzie można e, prawie zrobić łuk. Nasiona. Zwykłe nasiona nie potrzebuje ich, więcej tych buraków potrzebuję. I marchewek. Ej, eh. Marchewki mamy jakieś już? Nie. Czekajcie, wędkę wywalę. Kit, wywalam wędkę, wędkę ja potrzebuję. Później najwyżej sobie. połowiem coś jeszcze. Też marchewki, dobra, przydadzą się. I c a tu są same te, to nie, tu są marchewki. O ja, pająk, bo mnie zaraz zabijesz. Dobra, dzięki za nic, zrobimy sobie zaraz łuk. I będziemy próbować jeszcze dzisiaj, może, zabić tego MOBA z 50 metrów, chociaż nie, dzisiaj jest już. Y teraz zrobił się dzień, zobaczcie, więc to już chyba nie ma sensu. Zostawmy sobie ten achievement kolejny w razie czego, gdyby nic się nie działo w następnym odcinku, to znaczy gdybyśmy nie trafili na żaden ląd to po prostu zdobędziemy achievement z zabijaniem wroga z 50 metrów okej, okay, dobra, i tu mam jeszcze buraki z tego co widzę dobra, fajnie, 21 buraków okej, okay, dobra, jest w porządku, mamy cały stack marchewek, cały stack buraków e, więcej raczej nie potrzebujemy, więc będziemy mieli w domu, mogli sobie zasiać te ty buraczki. To jeszcze bym sobie wywalił. Chociaż z tego mogę zrobić chyba... A wywalę Kit, albo. Albo wezmę. Kurde. Ej, bo się tu niebezpiecznie robi tu nawet bardzo. Czekajcie Na trzeba coś wszamać. Dobra. Okej. Okay. No cóż, y dziwna rzecz. Takie wioski jeszcze nie widziałem. Możecie napisać, czy wy się na waszym świecie, mm, ale ja już się będę z wami, słuchajcie, żegnać. Chyba, że znajdziemy tu jeszcze um, półki z książkami, czyli bibliotekę u wieśniaków, ale nie widzę. Ewentualnie jest tutaj domek tego. Kowala też nie widzę. No serio. Czy tu nic nie ma na tym świecie? Nic. Może naj, naj, najbardziej uboższy najuboższy świadek, widziałem. A szczerze mówiąc, e, myślałem, że będzie to zupełnie coś innego. no odwrót, że w tym świecie będziemy mogli znajdować co kroku jakieś nowe twierdze, ale mamy chyba pecha. Dobra, w takim razie słuchajcie, my kończymy mm, dzisiejszy odcinek i już jutro lecimy z kolejnym odcinkiem. Materiałem: jak wiecie 5000 łapek. A jeśli nie wbiecie, to na spokojnie za mm, dwa dni, albo jeszcze później, po, po prostu odcinek się pojawi. Umówmy się, że za dwa dni się odcinek się nie uda wam się dobić 5000 łapencji, ok? Dobra. Eee, no i cóż, w kolejnym odcinku będziemy zdobywać kolejny achievement i będziemy mieli również prawdopodobnie mieć okazję zwiedzać jakiś ląd i może jakieś, nie wiem, inne struktury. Mam przynajmniej taką nadzieję. Na razie się na to nie zanosi, niestety. Aaaaa, dobra. OK. W takim razie jeszcze sobie podskoczę do tamtej e, drugiej farmy i żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie i cześć!